Nie jest nam obojętne to, co dzieje się w polskiej edukacji i nauce. A wiadomo przez kogo? Przez ministra edukacji i nauki, pana Przemysława Czarnka. Chcemy, aby w przestrzeni publicznej wybrzmiał nasz głos, głos sprzeciwu wobec działań pana, pana ministra. I co ciekawe, jest to głos dosyć przekrojowy, ponieważ są z nami uczniowie, studenci. Ja natomiast reprezentuję środowisko już akademickie jako prowadzący nauczyciel akademicki. Dlatego wszystkie te trzy środowiska, a także różne środowiska polityczne udało nam się zgromadzić, ponieważ aktualnie jest z nami także Porozumienie Jarosława Gowina, co ciekawe, które również ma wiele do zarzucenia ministrowi Czarnkowi. Jest, za chwilkę ma dojść również osoba z ruchu Szymona Hołowni. Mamy duchowe wsparcie od szefa lokalnej Unii Europejskich Demokratów, który niestety dzisiaj bierze udział, ma wystąpienie w panelu równościowym na konferencji. Dlatego wierzymy też w to, że sama konferencja wybrzmi w przestrzeni i odbije się echem tego typu, że młodzi nie zgadzają się na tak, tak zwane dokręcanie śruby przez ministra. Jest ono askuteczne wobec zamiarów, które ma pan minister i rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy po rozpoczęciu roku szkolnego w naszych szkołach, już nową podstawą programową. Jesteśmy trzy tygodnie przed rozpoczęciem roku akademickiego na polskich uczelniach i to wszystko skłoniło nas do tego, żeby ten głos wybrzmiał dzisiaj, tu i teraz w naszym regionie opolskim, w mieście Opolu. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja, jeżeli chodzi o kwestię akademickiego Opola i w ogóle akademickiego życia, no nie zgadzam się, z, jeżeli chodzi o ministra Czarnka i jego e, takie podejście do, do nauki, a także do dydaktyki, e, jako do miejsca, gdzie powinno się promować tylko jedną ideologię, ideologię, e, która jest zgodna z linią partii Prawo i Sprawiedliwość. E, ja uważam, że jako dydaktyk nie ma w ogóle miejsca e, na politykę w dydaktyce. E, I też staram się to, staram się tego przestrzegać, e, mimo że jestem zaangażowany politycznie. Z tego co wiem, e, robią tak samo i inne osoby, które są też innych poglądów niż ja, które nie propagują żadnej ideologii, swoich poglądów podczas zajęć ze studentami. I nie wyobrażam sobie ingerencji w ogóle z zewnątrz ministra w działalność uczelni, wydziałów, instytutów, a także w wolność nauki, bo wolność nauki to, to jest to pojęcie, które de facto jest podstawą samej nauki i tworzenia badania i później opisywania tego w różnego rodzaju opracowaniach.